Hej, ty! Tak ty! Oglądałeś odcinek z Fortnite? Jeśli tak, to wiesz, że dzisiaj będzie taki opening właśnie z Brawl Stars. Mamy do odebrania ile nagród? Po prostu mamy 11 nagród, lepiej tak niż po prostu liczyć. 11 nagród do odebrania z 50 gemów na 49 pakiet oznak, po prostu super oferta. I po raz pierwszy dzisiaj wchodzę do Brawla i mamy oczywiście naszego... Ej! Czyli to prawda, że zamaskowany Spike ma ciągle inną maskę, bo wczoraj była chyba Broka, z tego co wiem, albo znaczy bardziej pamiętam. Super Funka Jens, ona tak wygląda dziwnie, znaczy śmiesznie, taka animacja, ale ciągle mi się tak Jackie podoba, ona tak, ona jak się mówi na ten taniec, ona tak po prostu tańczy i potem ona tak wskakuje na ten motor, widzowie, nie? Dzisiaj możliwe, że zrobimy sobie misję jako Pam, bo mam jedną zrobiłem, ale mam jeszcze wygraj 8 razy spam i nie spam, tylko z Pam, jeśli ktoś by się czepiał. No i mam 15 986 pucharków, czyli 4 pucharki, pozostaje nam 10 pucharków, czyli brakuje nam 16 pucharków, a nie, 14 pucharków właśnie do naszego megaboxa. A jeśli wbijemy tego megaboxa, no to mamy małą skrzynkę, dużą skrzynkę, gemy, dużą skrzynkę, małą skrzynkę, dużą skrzynkę, golda, dużą skrzynkę, mega skrzynkę, małą skrzynkę i 20 gemów oraz kolejny megabox. Czyli taki mini opening, ale nawet fajny, bo dwa megaboxy, chyba 5 albo 4 duże skrzynki i z tego, albo 4 lub 3 też małe skrzynki. Małych skrzynek jest chyba najmniej, więc fajnie, bo one nie mają zbyt dobrego dropu. I w ogóle, jak mówiłem, gram dzisiaj po raz pierwszy i jeśli oglądałeś odcinek z Fortnite, no to właśnie wiesz, że miał być taki odcinek, tylko dlatego to mówiłem. Nie wiem, czy tam to dokończyłem na samym początku, już sam nie wiem, nie? Ale teraz to wam mówię tak w razie W. Mogę dzisiaj zdobyć 160 tokenów, właśnie jak widzieliście w lobby, można powiedzieć. I chciałbym dojechać tą Tarę. O, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, łatwo. I co to jest? Co to jest? To jest gadżet, widzowie? Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy to jest gadżet, że... To jest chyba gadżet, zaraz muszę przeczytać albo zobaczyć u 8-bita. Bo w ogóle też co do Gale'a, był ten Star Power, że mogłeś przyspieszyć swoich sojuszników, a teraz go zamieniono na spowalnianie przeciwników. Więc dziwnie, dziwnie. O, dobra, tam Bibi dobiła.
I to jest chyba gadżet, widzowie, albo Star Power, nie no, raczej gadżet, że on może zostać przyspieszony. Właśnie, ajajaj, ajajaj, ajajaj. No zabrała mi te cuby. Ale widzowie, ja miałem wygrać 8 razy spam, mam 4 na 5 i pierwsze miejsce jest od piątego. Znaczy od czwartego, a ja miałem piąte, więc widzowie takie XD i już są 3 minuty odcinka. Dobra, pokażę wam. Tutaj mrożące śnieżki, a wtedy to był taki wir. To zostawili oczywiście. Ryk wiru, wichru, nie wiru. Gale potrafi teraz ogłuszać przeciwników swoim superatakiem na sekundę, a to nie były przypadkiem 3 sekundy, jeśli wepchnie ich na przeszkody. Więc no znerfili niektóre rzeczy, niektóre rzeczy pousuwali, ale teraz gdzie jest nasz ośmiobitowiec? Gadżet, nie! No on może się, teleportuje się do swojego wzmacniacza. O nie, widzowie, dlaczego? Dlaczego, widzowie, przecież to było takie OP. Bo no tutaj mamy wzmocniony wzmacniacz, zwiększa zasięg wzmacniania o 50 obrażeń. Obrażeń? To było obrażeń, czy zwiększało go ogólnie? Ale już nie ma dodatkowe życie, bo jeśli zginąłeś jako ośmiobitowiec i miałeś ten Star Power, to mógłbyś się z powrotem odrodzić, a teraz jest podłączony. Gdy ośmiobitowiec znajduje się blisko wzmacniacza obrażeń, no to wtedy jest taki szybszy jakby. Jak wtedy mogliśmy zobaczyć, ale dlaczego usunęli tamto życie? Znaczy życie, jak to się mówi? No Star Power, to on był taki fajny ten Star Power. No, tamten Star Power do Gale'a też był spoko, ale bardziej na trójki. Ale, no, znaczy tak bardziej na trójki, aby dwie osoby, dwóm osobom pomóc, ponieważ właśnie, nie wiem, czy wiecie, oczywiście musieli wejść za chwilę, pewnie ponownie wejdą, ale wbiłem dwa pucharki, bo jako Pam miałem ponownie piąte miejsce, więc spróbujmy teraz na El Primo, który ma siódmą moc, plus gadżet chyba na nieudanym openingu, znaczy był udany, ale chyba go nie nagrałem, albo po prostu kiedyś ze skrzynki wydropiłem właśnie ten gadżet i nie pytajcie się, czemu tutaj właśnie mam gadżet, naprawdę nie pytajcie się, po prostu tak kiedyś grałem i tak gram do dzisiaj. Więc nie grałem El Primo w ogóle, grałem tylko właśnie tą Pamką. Kim jeszcze tam grałem? Hop, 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 hop. Szybko, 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 nie, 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 nie. No widzowie, To chyba zły pomysł, ale jest takie coś, że właśnie mam zadawać obrażenia, ale to jest chyba 12 tysięcy albo 120 tysięcy. Nie wiem już sam, no ale chyba ponownie zmieniam postać, bo myślałem, że El Primo będzie mi się lepiej grało, a jednak chyba nie. I sorry za takie pip pip. Znaczy, zawsze to mówię, jeśli to się zjawia, a zawsze to się zjawia. Ej, nie, nie chcę B. Znaczy, jaka jest misja B? Możemy spróbować. Wygraj 5 razy z B. Dobra, to spróbujemy wygrać chociaż raz, widzowie. Bo jeśli wygramy, to mamy już naszego megaboxa. I od razu mówię, możliwe. Nie na pewno, ale możliwe, że zrobimy jakąś misję. Nie muszę, bo i tak już 11 nagród. No, czyli takie 12 nagród, bo jeszcze aleja pucharów. Aha, dobra. Tam... Szybko. Tam naprawdę oni się steamowali. Albo Daryl chciał się po prostu steamować. Hop. Dobra. Leżysz, Daryl. Będziesz leżał. Albo niech bot cię załatwi. W ogóle najgorsze jest to, że jeśli będziesz mocno obijał typa, a on zginie w strefie, bo go na przykład odepchniesz jako Gale, bo raz tak miałem, to nie zalicza ci właśnie killa. Niby ty załatwiłeś, ale tak naprawdę strefa załatwiła, nie? Więc takie XD, widzowie. W ogóle to się nagrywa? Tak, tak, to się nagrywa XD. Znaczy czasami będę to tak sprawdzał, bo często tak sprawdzam ogólnie na odcinkach. I ja tutaj tak z dystansem będę podchodził. O! Wiedziałem, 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 że kiedyś w końcu wyjdzie. Wiedziałem, że kiedyś w końcu wyjdzie na jaw. <laughs> Że Bull się kampi właśnie w krzakach. Hop, hop, hop. Dobra. Załatwiłem tego Colta. Ale on załatwił mnie. Ale mamy wygrać 3 razy. To jest 100 tokenów. Więc tak czy siak, widzowie, 6 pucharków. Pozostały nam jedyne... Aha, dobra. Widzowie, przez to, że wtedy przegrałem, pewnie tym El Primo, albo kim ja jeszcze grałem, nie no, raczej nikim, to straciłem te pucharki, ale tak czy siak 9 pucharków nam brakuje, więc widzowie, lecimy chyba, nie wiem, spróbujmy Gale'em tym razem. Ja sobie będę, no, postaram się większością pograć, oczywiście Gale'em musimy zagrać, znaczy nie musimy, ale raczej teraz na większości odcinków będziemy mieć chociaż jedną rundę Gale'em. Nie wiem czemu tak po prostu, bo Ale w ogóle jeśli te skiny do tych postaci nie będą wchodzić do sklepu, no to trochę przypał, bo jeśli zdobędę Sergio, to nie będę miał tego skina, a ten skin naprawdę mi się podoba. Ale przynajmniej mam tego skina do Gale'a i jeśli właśnie nie będzie tych skinów w sklepie, to znaczy, że one są takie unikatowe, więc mam chociaż jeden unikat. No i właśnie czego nienawidzę w Jackie, że ona właśnie... O nie, o nie, o nie, o, a propos tamtego Surge'a, to tu jest Surge. Właśnie dlatego o nie, bo nie dość, że Jackie ma tyle cubów, to jeszcze bot? No bocie, idź za nim! Mogłeś iść za tym Surge'em, naprawdę, naprawdę ci mówię. Ja mam te gadżety, które mogę użyć w każdej chwili. Co? O nie, o nie, ała, ała, ała. On ma zwiększone obrażenia pewnie teraz, albo zasięg. Właśnie to jest fajne w Surge'u, że on ma takie jakby transformacje. To jest fajne, ale jeśli grasz przeciwko niemu, no to to jest trochę problematyczne. Ej, widzowie, mamy już zaliczonego winka jakby, że wygraną, bo jesteśmy top 4. Ej, w sumie zamiast uciekać przed tym botem, może spróbuję go zlikwidować właśnie. No, oczywiście musieli załatwić tamtego Surge'a. No bo jak to Jackie, która ma 8 cubów. No i dzięki temu właśnie mamy dodatkowe cuby i mamy z 3 cubów na 5. A, wiedziałem, wiedziałem, że zawsze jak ktoś ma dużo cubów, no to się tu kampi. I został 1 na 1 z Barleyem. Ale widzowie, wygraj 3 razy mamy. Więc ile nam zostało pucharków? Jedyne 3 pucharki i mamy właśnie nowe... Znaczy mamy 16 tysięcy pucharków. Nowe misje za 0, bo więcej misji już nie ma, bo za jeden dzień, czyli jutro, będzie kolejny sezon. Więc raczej nagram jutro właśnie sezon, ten nowy, w którym raczej będę tak więcej grał. Jak wbiję od razu 16 tysięcy pucharków, to lecimy z tym i nie wiem, jaką postać teraz... A, graliśmy El Primo, nie za dobrze nam poszło, to spróbujmy teraz zagrać Rosą. W ogóle, co ja się dziwię, widzowie, że El Primo i Rosa to one na wyższych levelach albo ogólnie od razu są mega, mega kozackie, więc dlaczego są rzadkie? I w ogóle mają dużo HP. Dlaczego są rzadkie? Może dlatego, że mają mały zasięg. A, no nie, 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 nie.
Rosa mnie zabiła jak ja byłem El Primo. Teraz El Primo mnie zabił jako Rosa. No i mamy z powrotem. Więc no nie wiem, kurczę, co tutaj mamy z tym Darylem? Pokonaj 24 przeciwników. Jako Daryl może to być łatwe, jeśli nam się nie uda, to będziemy ciągle tracić pucharki, bo już mamy 12 minut odcinka, ale ciągle tego nie wbiłem, widzowie, więc mam nadzieję, że zrobię wina. A jeśli nie zrobię wina, no to drugie miejsce, bo drugie miejsce nam da 8 pucharków z tego, co pamiętam. W sumie to raczej się nie mylę, że 8 pucharków. Właśnie, o dawaj, dawaj, dawaj. Ej, a tak a propos, właśnie, Daryl jakoś jest tym. Nie, nie gadaj, że ten pan P go zabije. Znaczy, bocik pana P. To były takie XD. Dobra, ja idę. O nie, o nie, bociku. Hop, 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 hop. Nara. Jest ciągle 8 osób, a ja muszę likwidować. Więc spróbuję dojechać Nani. Albo nie, bo przez to mogę mieć kłopoty z botem. Tam jest kolejny. Tur, tur, tu. No. I potrzebny. Potrzebny kolejny pracownik. I w ogóle teraz mają chyba więcej HP. O, i od razu się likwidują, ale to ja muszę likwidować. Dobra, spróbuję załatwić Nani. O, pan P przemieścił. Właśnie, o, to jest ten pan P. To jest ten pan P. Hop, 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 dawaj, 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 dawaj. Nie, no widzowie. Gdyby nie miał tego ulta, to by się pewnie nie zasłonił. Mamy wygrać 3 razy zrobione, więc mamy 100 tokenów, 144, więc nowy poziom, czyli mamy 13 nagród i ponownie zostało nam właśnie ten 3 pucharki, więc widzowie, postarajmy się jeszcze raz załatwić chociaż jedną osobę, ale tak czy siak wszystkie misje, znaczy większość misji pewnie zrobię poza odcinkiem i po openingu chyba zagramy jedną gierkę najwyraźniej, dwie, znaczy jak już to dwie. I kończymy, widzowie, niestety odcineczek, ale tak czy siak fajnie wyszedł, tylko ta końcówka nie jest taka fajna, bo dlaczego mi tak laguje, nie mam pojęcia. Naprawdę, Brawl Stars, ja chcę tylko czwarte miejsce. Czwarte miejsce, Supercell, czwarte miejsce, please, please. Jest, mamy czwarte miejsce, czyli mamy już nowego, znaczy nowego, no po prostu mamy już nasze 16 tysięcy pucharków, więc włączę dźwięk raczej i zobaczymy, jaki jest tego dźwięk, bo czasami, no zginęłam oczywiście przez te lagi, ale dobra, nie będzie mnie słychać, ale zobaczę, jaki będzie dźwięk, czy będzie fajny, czy nie będzie dźwięku, czy będzie podobny jak inne, bo niektórych nie widziałem.
Uwaga, daję na fulla.
Ahoy, mateys!
Moim zdaniem jak najbardziej spoko dźwięk i mamy nareszcie 16 tysięcy pucharków. Ładnie wygląda ta odznaka jakby też, więc spoczko, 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 spoczko. I zaczynamy od tych najmniejszych skrzynek. No ja będę klikał normalnie i mam nadzieję, że uda nam się odblokować chociaż nowy gadżet. W sumie powinienem zacząć od gemów i golda, ale zacznijmy od tych skrzyneczek. Albo nie, po prostu odbieramy golda, odbieramy monetki, bylebym nie kliknął przypadkowo skrzynki. I to chyba było wszystko, to by było na tyle. Tutaj mamy i mamy ostatnią skrzyneczkę, właśnie małą, więc oczywiście nic tam nie dropa. I mamy już naszą dużą skrzynkę, więc otwieramy ją, otworzę nosem i widzowie, mamy trzy przedmioty, z których oczywiście, znaczy nic nie ma. Nie, to jest taki po prostu luźniutki, malutki opening. Nie mówiłem, że będzie tutaj coś dużego. Jak będę klikał nosem bądź czymś, no to po prostu wam powiem teraz, uwaga, klikam, nie wiem. Idę po psa chyba. Nie, <laughs> psa nie chcę męczyć, więc kliknę, albo nie, zaczaruję. Czary, mary, hokus pokus. Uwaga, to nie będzie się rymować. Z tej skrzynki wypada Sproutatus. Nie, Sproutatus XD. No i oczywiście, no nic nie ma Sproutatus, bo chciałem tak Sprouta. Znaczy, nie mówię, że bardzo, bardzo, bardzo chcę tego Sprouta. No po prostu normalnie teraz otwieram, no i jeszcze gorzej, nie? Dobra, widzowie, uwaga, otwieram całą ręką. No i oczywiście nic, ale zostały nam jeszcze mega boksiki, ale ogólnie punkty mocy plus gold. A, w ogóle mamy tutaj ciągle ten poprzedni sezon, bazar, tary, nie, po prostu, dobra. Czary mary z tej mega skrzynki wychodzi nam... Nie, nie chcę tego mówić, po prostu otwieramy i 6! Widzowie, nowy gadżet! Jest, widzowie, mamy nowy gadżet. Zaklęcie, które nawet nie wyglądało na zaklęcie, zadziałało i co? I co? I mamy gadżet Dobo, zapalnik naciągowy. Fajnie już, bo mamy nowy gadżet, bo błyskawicznie odpala swoje wszystkie miny i mam dwa gadżety już na dwa, więc raczej sobie go wypróbujemy na gadżetach. A i tamten odcinek, który miał się pojawić, no to chyba go nie zrobiłem. I uwaga, 16 tysięcy czary mary, z tej skrzynki raczej będzie 5, ale może być też... Znowu tego nie powiem, a to się fajnie rymuje.
Subskrypcja na kanale. Nie, po prostu otwieram przy okazji nosem i 5! Kto by się spodziewał? Ale mamy już nowy gadżet właśnie do Bo, więc tak czy siak odcinek udany, a bardziej można powiedzieć opening, bo niby nic nie było, ale właśnie z Megaboxika mamy nowy gadżet. Ja używam tego Super Totem, ale no dobra, wypróbujmy sobie na tym odcinku aktualnie. Na tym odcinku może zrobię, znaczy jak to się mówi, osobny odcinek jutro, ale wątpię, więc jeśli nawet tego nie zrobię, no to mam tutaj takie lekkie przetestowanie, ale tak czy siak będę grał Super Totemem, bo naprawdę jest fajny i możemy sobie naładować nasz ult. A i dobra, teamuję się z tym Mortisem jednak. A, dobra. Nie. O, dobra. O ty, o ty, o ty, o ty, o ty! Widzieliście to? Chciałem się z nim steamować, on potem mnie tak zabił. Jeju, widzowie, nawet go nie wypróbowałem, więc lecimy jeszcze raz i no już nie będę zbierał właśnie zbytnio tych, jak to się mówi, tokenów, a jeśli będę zbierał, no to pojawi się taki osobny odcinek po prostu z opening z Brawl Stars. Pewnie to nazwę po prostu opening z Brawl Stars, to nazwę i będzie tam na przykład 5 skrzyneczek, bądź po prostu 5 nagród właśnie z karnetu zadymiarskiego. Szkoda, że nie będę miał karnetu, szkoda, że nie odebrałem 90 gemów, bo to jest właśnie z tego karnetu za free, ale no a tam Surge'a kiedyś w końcu trzeba odblokować, znaczy kiedyś się odblokuje, a nie trzeba go kiedyś odblokować, więc kiedyś na pewno go odblokuję. No i oczywiście padłem ponownie, nie wypróbowałem. No i kolejny minus, wy tak na serio, że już jestem całkiem na minus, o 6 na minus. To ja albo odrobię to 6 pucharków, albo jak będę miał właśnie miny, to się odezwę. Okej, widzowie, chyba już odblokowałem i uwaga, miny, bum! I wszystkie trzy nam wybuchają, no oczywiście musiałem zginąć. Ile pucharków? 4 pucharki, a jestem 6 w plecy, no i tak czy siak, no teraz jestem 2 w plecy, ale ja na szybko sobie to odrobię, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mamy mini opening, jutro jest nowy sezon, plus wbiłem 16 tysięcy pucharków, z czego jestem naprawdę szczęśliwy, po prostu dzięki za oglądanie. Ja muszę się troszeczkę poduszyć, grać tym gadżetem, ale ogólnie będę grał tym, ale do końca dnia chyba będę grał tym.
A potem sobie zmienia właśnie o na takiego. Chociaż może pogram dwie gierki dzisiaj. Nie no, bardziej się nauczę tym pograć, odrobię pucharki i jeszcze raz dzięki za oglądanie. Łapeczka w górę, jeśli spodobał się film, subskrypcja, jeśli jesteś nowy na tym kanale, bądź nie subskrybujesz, bardzo proszę. I jeszcze wam mówię, bardzo dziękuję za 70 subskrypcji. Napiszcie w komentarzach, o ile będą dostępne XD. Właśnie, co mam nagrać na te 70 subskrypcji? Byle to by nie była płatna gra. Na przykład Among Us. Oczywiście się zgadzam. Albo sam nagram Among Us na to 70 subów po prostu. Dzięki za oglądanie po raz trzeci. Do zobaczenia i cześć!